Dobre informacje z Polski, podsumowanie tygodnia.
Numer jeden. Polska ma najszybciej rosnącą gospodarkę Unii Europejskiej w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Na tle Europy, która rośnie bardzo wolno, Polska znowu wybija się na lidera regionu. To już kolejny rok, w którym utrzymujemy przewagę nad większością dużych gospodarek Unii. Numer dwa. Polska staje się energetyczną bramą Ukrainy. Orlen wygrał duży kontrakt gazowy z Ukrainą, pokonując konkurencję z Europy Południowej. To oznacza, że coraz częściej to przez Polskę będzie przechodzić gaz i L N G potrzebne Ukrainie.
Pomóż przebić się dobrym informacjom. Zostaw lajka pod tą rolką oraz komentarz o treści Polski Złoty Wiek.
Numer trzy. Polska wysyła rekordową liczbę satelitów w kosmos. Jednego dnia w kosmos poleci aż pięć polskich satelitów. Jest to pierwszy taki moment w naszej historii. Wśród nich są urządzenia do obserwacji Ziemi, satelita radarowy dla wojska oraz nanosatelity budowane przez polskie firmy. Numer cztery. Orlen Kolej zamawia nowoczesny tabor Made in Poland. Spółka kupuje czterdzieści nowych polskich lokomotyw elektrycznych od Pesy i Newagu, co jest największą transakcją tego typu w historii naszej kolei. To część ogromnego programu inwestycyjnego, który ma unowocześnić transport i ograniczyć użycie lokomotyw spalinowych. The Five. Największe dobroczynne wydarzenie poświęcone przedsiębiorczości, oficjalnym partnerem Polskiego Złotego Wieku. Link do zapisu w komentarzu. Bądź częścią historii. Już dziesiątego grudnia.
Jeżeli chcesz więcej dobrych informacji z Polski, zaobserwuj mój profil, a tę rolkę wyślij bliskim Ci osobom.